Odpowiedzialność rodzi jakość, a jakość jest od lat na sercu nieruchomości online, zarówno jeśli chodzi o jakość ofert, które pokazujemy, jakość ogłoszeń, ale także o jakość współpracy ze wszystkimi stronami rynku. Z tego snu o jakości i o współpracy zrodził się ROADSHOW. 4 dni, 4 miasta, 1000 kilometrów, maksimum wysiłku od ekipy organizacyjnej i mamy nadzieję maksimum efektu.
Temat odpowiedzialności w zawodzie pośrednika jest nam bardzo bliski i wspólny dla naszego takiego DNA.
ROADSHOW to jest typowy przykład, gdzie możemy razem działać, integrować. Odpowiedzialność tworzy jakość. To misja przewodnia dzisiejszego ROADSHOW.
Gdy usłyszeliśmy o tej inicjatywie i o haśle, wiedzieliśmy od razu, że to będzie miejsce dla nas.
Dziękujemy bardzo, że mieliśmy okazję tutaj dzisiaj z Wami być. Współpracujemy na rynku nieruchomości, dbamy o standardy i dbamy o bezpieczeństwo naszych pośredników oraz naszych klientów. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie spowoduje, że Wy, pośrednicy oraz nasi klienci, będziecie się czuli jeszcze bardziej zaopiekowani.
Rafał, czym dla Ciebie jest ROADSHOW?
Jak to czym? No, spotkaniem z pośrednikami z całej Polski. Jest to pierwszy tego typu ogólnopolski projekt, który daje nam możliwość dotarcia z naszą misją, z naszym przesłaniem do pośredników w Krakowie, w Warszawie, we Wrocławiu, w Trójmieście. A dlaczego? Bo to ważne, o czym mówimy. A rozmawiamy o odpowiedzialności pośrednika wobec klienta, pośrednika wobec pośrednika, pośrednika wobec samego siebie.
Cóż, za nami 4 dni wypełnione trudnymi pytaniami, gotowością poszukiwania odpowiedzi na nie, pytaniami o często prowokatywnym, konfrontacyjnym charakterze, bo w naszym rozumieniu tylko one mogą dać wartość w postaci właściwych odpowiedzi. Odpowiedzi z obszaru, jak odpowiedzialnie dbać o wynik w zawodowej roli, jak odpowiedzialnie dbać o wizerunek pośrednika. No i cóż, ja nie mogę się doczekać kolejnych spotkań z agentami z całej Polski, a jak podobało się uczestnikom, no to trzeba zapytać ich samych.
Takie spotkania są bardzo potrzebne, bo przede wszystkim motywują.
Idealnie, rewelacja, w sam punkt.
Jest fajnie.
Tu jest świetnie, no są tu ludzie, którzy mają doświadczenie, którzy nie mają doświadczenia. Widzę dużo nowych buzi, co jest fajne.
To jest ciekawa inicjatywa. Muszę przyznać, że wyczekiwana.
Naprawdę super, na pewno wiele wyniesiemy z tego spotkania.
Duża dawka naprawdę fajnych tipów, które na pewno wykorzystamy w praktyce.
Jest to show.
Pewnie, że jest fajnie, jest super. Każde szkolenie, każdy warsztat to jest zawsze coś nowego, zawsze zostaje coś małego.
Mega, mega fajnie, bo jest konkret.
Bardzo mi się podobają analizy, jakby absolutnie takie rzeczy są mi potrzebne do tego, żeby wiedzieć, co się dzieje na rynku.
Super, świetnie, fantastycznie.
Tak?
Dawid wymiata, Dominika wymiata, zobaczymy, co będzie dalej, nie? Pewnie wymiotą wszyscy.
To fajna inicjatywa, bardzo cieszę się, że to robicie, jest to potrzebne na tym rynku. Łączmy się, rozmawiajmy o odpowiedzialności i współpracujmy.
Jestem pod wrażeniem, mimo że to dopiero połowa.
Atmosfera jest ciekawa, można się wymieniać doświadczeniami i gdzieś tam poszerzać swoje kontakty, więc jak najbardziej okej.
Myślę, że osoby, które przekazywały swoją wiedzę, właśnie były bardzo otwarte i to na pewno zrobiło pozytywne wrażenie.
Nie, no nie jest nudna.
Nie, no na pewno nie jest nudna. To z nieruchomościami już jesteśmy chyba na drugiej konferencji. W tamtym roku byliśmy w Łodzi i dlatego, że jest tak fajnie, to jesteśmy tutaj teraz.
Na pewno nie jest nudno.
Ja pracuję w nieruchomości online. Ale my to już nagrywamy? Nie.
Cały czas.
Aha, czyli to taki, to ja poproszę wino.
Dobrze nam szło. Nigdy więcej nie patrz na mnie. Wykasuj to, wykreśl to, wyrzuć to. Bzdury gadam.
Nie, za dużo gadasz, no powiedz, Jezu, ty jak się dorwiesz do tego mikrofonu, to masakra.
I'm a scatman. Dam, dam, dam.
A ja się tak rozluźniłam. A jakość to roadshow. La, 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 la.
Dobrze, a jak pani znosi podróże w ramach roadshow?
No, lekko nie jest, lekko nie jest, <laughs> zwłaszcza, że trzeba rano wstać, na przykład o 5:00, drugi dzień z rzędu, ale dajemy radę, dajemy radę, jesteśmy zaprawieni w bojach.
Okej, bardzo dziękuję, do zobaczenia.
Dzień dobry.
To jak pan nas dzisiaj zaskoczy?
No, zwyczajnie w świecie będziemy rozmawiać z pośrednikami o współpracy.
Bo współpraca
się opłaca, proszę pana.
Dzień dobry, panie Bartłomieju.
Dzień dobry.
Jak wrażenia w trakcie roadshow? Czy nie mamy żadnych problemów technicznych?
Cudownie jest, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, to mogę powiedzieć, no, planuję nad wszystkim, nie ma żadnych fuck-upów, więc idealny człowiek na idealnym miejscu.
Dokładnie, potwierdzam, biegniemy dalej.